No i pięknie, przespaliśmy kolejną noc. I czeka nas kolejna wyprawa, tym razem w nieznane. Prawdopodobnie będziemy zwiedzać sobie stateczki i będziemy szukać kolejnych skarbów. Ale jak widzicie, dopiero dzień wstaje i za chwilę pewnie będzie można dostać oczopląsu. Dlaczego? Ponieważ gra jeszcze jest troszeczkę niedopracowana i sami zaraz zobaczycie, co się tu będzie działo z shaderami i z wszystkimi cieniami. Także troszeczkę słabo to wygląda, ale jak widzicie, dzień nastaje bardzo pomalutku. Wszystkie wyspy są strasznie daleko, oprócz tej jednej, która też nie jest jakoś stosunkowo blisko, ale myślę, że możemy się na nią wybrać. I jak widzicie, nasz oczopląs zaczął się pojawiać. Także nasza tratwa ratunkowa znajduje się blisko i prawdopodobnie będziemy sobie zwiedzać tamten wrak. Trzeba będzie do niego podpłynąć, ale wolę poczekać, że jeszcze troszeczkę dzień wzejdzie, ponieważ w wodzie czai się niebezpieczeństwo, a niebezpieczeństwem jest właśnie jeden rekin, może dwa, może 10. Tego jeszcze nie jestem pewien, ale czają się na nas niezmiernie i chcą nas po prostu zjeść żywcem. Także jak widzicie, nasze ognisko pali się pomalutku. Możemy oczywiście patyki podrzucać jeszcze tutaj, żeby nam nie zgasło. Wystarczy kliknąć lewym. Zjadłem sobie jednego kraba. W ogóle sprawdźmy sobie, jak tam stoimy z naszym życiem. Troszeczkę głodny jestem. Pasowałoby tego kraba jeszcze tu rzucić. To cholerstwo wcale nie jest łatwe. Najlepiej zrzucić gdzieś go z góry, on wtedy się jakoś tutaj blokuje. I za chwilę będzie dźwięk mikrofali, że krab się usmażył. Napotkałem niemałe błędy już z grą, no jak wiecie, no alfa. No czego się spodziewać, no alfa. Także miałem problemy z dostaniem się za pierwszym razem, gdy grałem na kolejną wyspę. I niestety moja tratwa, którą sobie wybudowałem, no rozpadła się w połowie drogi i ani nie byłem w stanie przepłynąć dalej, ani wrócić na swoją wyspę. Niestety gra się zbugowała i to był troszeczkę taki minus. Także krab się tam smaży, a my się chyba wybierzemy po prostu popływać, pozwiedzać. Wiecie co? Może zostawimy troszeczkę tych rzeczy, które mam przy sobie, ponieważ nie będzie mi to potrzebne teraz na tą imprezę, którą zaraz tam będziemy mieć. Nóż sobie w sumie możemy zostawić. To wszystko sobie tu dropniemy. Nie ten przycisk. Także to wszystko będzie sobie tu leżało. Krab się nam smaży, także będzie idealne, jak tylko wrócimy. O! Był dźwięk. Krab się usmażył. Także nie powinno się z nim dziać nic więcej. To sobie zabierzemy. Czy to sobie mogę zepchnąć? Albo raczej przyciągnąć. Pięknie. Postaramy się dopłynąć Staramy się dopłynąć właśnie do tego wraku. Z tego, co pisaliście już w komentarzach, czasami znajdują się tam przeróżne, przeróżne fajne rzeczy. Jak się uda, może zbudujemy dzisiaj jeszcze coś ciekawego. Jestem pewien, co jeszcze tu można osiągnąć, co można jeszcze skraftować. Pytanie, czy to w ogóle coś tutaj będzie. Jest jakaś skrzynia. Nie jest tak źle. To sobie tu zostawimy. Czy ja tego nie mogę otworzyć? Halo? O, mogłem. Ale co w tej skrzyni? Kompas! Uuu, już całkiem nieźle. Dobra, wróćmy sobie na moją tratwę. No, wejdź na nią, wejdź, wejdź, wejdź. Wiosło w dłoń. Pytanie, czy chcemy płynąć gdzieś dalej. Musimy sprawdzić, które wyspy są jednak najbliżej. Tamta wydaje się tak w miarę blisko. Ale chciałbym jeszcze poszukać czegoś dookoła. Może będzie gdzieś wystawał kolejny zatopiony statek. Może znajdziemy coś ciekawego. Widzicie, na dole są przeróżne rzeczy. Można tu przeróżne rzeczy właśnie znaleźć. No ale tu jest tylko jakaś beczka stara. Także raczej nie bardzo się nam przyda. Nie wiem, czy to koło ratunkowe, na którym sobie pływamy, na tym pontonie, czy ono też się nam tutaj gdzieś nie zniszczy po drodze. To jest właśnie ten mój strach. Wypłynąć gdzieś w ocean i później już jednak nie wrócić. To nic, ja sobie tu jeszcze chwileczkę popływam i widzimy się za chwilkę. No i mamy kolegę, który chce nas tutaj chyba odwiedzić. Cześć kolega, przywitasz się z nami? Chwilę, wiecie co? Może zaparkujmy tą moją pontonową tratwę gdzieś przy brzegu. Jednak nie chciałbym jej stracić. Póki co nie zniszczyła się, na szczęście. Troszeczkę tutaj wyciągniemy na brzeg. Starajcie się jednak nie wyciągać jej za głęboko w ląd, ponieważ nie można jej przenieść przez wyspę. Ona się w pewnym momencie zablokuje i nie będziecie w stanie już jej używać. Także sprawdźmy sobie, gdzie ten mój kolega tutaj jest. Gdzie sobie tu przed chwilą pływał. Także na pewno póki co na razie nie będziemy tutaj pływać. Sprawdziłem jeszcze ten wrak tam, ale nic tam nie ma ciekawego. Także wracamy sobie podjeść troszeczkę, ponieważ moja postać już trochę zgłodniała. Raczej ja sam zgłodniałem. Także jest całkiem nieźle. Oj, nie ten przycisk. Troszeczkę jeszcze chce nam się pić. Mamy tu jeszcze jakiegoś jednego kraba. Coś tu jeszcze jest. Gdzie jest? No właśnie.
Mój kursor gdzieś znikł i nie byłem w stanie go zobaczyć. Że to sobie tu wrzucimy. Dorzucimy sobie jeszcze jeden patyk. Bo widzę, że ognisko nam troszeczkę przygasa. I musimy chyba sobie troszeczkę... O, co my tu mamy? Aks, to potrzebujemy. Musimy sobie rozbić jeden kokos chociaż. To jest taka rację, prowizję, które możemy sobie zużyć później. Także to sobie wypijemy. W razie czego, jeżeli bym zgłodniał bardzo, bądź... O Boże, te przyciski jeszcze mi się mylą czasami. Gdybym bardzo zgłodniał, bądź chciałbym się pić, to jest taki zapas, który zawsze mogę sobie użyć. Także tego na szczęście nie brakuje. Jedyny minus jest taki, że opłynąłem całą wyspę dookoła i szukałem kolejnych wraków. O, kolejny się usmażył. Szukałem wraków, niestety nic nie znalazłem po drodze, co jest dosyć niepokojące. A jest nasz kolega. No siemano. Czy ty będziesz chciał do mnie podpłynąć tutaj? Nie, może nie ryzykujmy. Ja chciałbym, żeby mi to wyskoczył gdzieś na ląd. A, się muzyka zmieniła. Cholerstwo jedno, chce na mnie zapolować, zjadłoby sobie świeżego mięska. Co, zjadłbyś, co? Chodź tutaj, no chodź. Także prawdopodobnie będziemy... Uuu, jest kolejny. Będziemy musieli wybrać się w nieznaną podróż. Tu się znowu coś gliczuje. Nie wiem, czy widzicie tą kropeczkę tu na samym środku. To się gliczuje, cholerstwo. Będziemy musieli się wybrać chyba na tamtą wyspę. Tam to jest najbliżej. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jestem strasznie gdzieś za horyzontem. Miejmy nadzieję, że po drodze... Środek dnia. Miejmy nadzieję, że po drodze znajdziemy kolejny wrak, który pozwoli mi na dalsze poszukiwanie tutaj wybawienia dla mojej postaci. Jak widzicie, te roślinki, ta juka, ona sobie tu odrasta i to można zbierać sobie tę linę w nieskończoność, także nie jest tak tragicznie źle. Jeszcze jeden rekin. Holender. Tamta wyspa bądź tamta wyspa. Jeszcze nie wiem, gdzie chcę płynąć. Jak mi się to gdzieś tutaj uwali po drodze, to dopiero będę zły. A zabierzemy ze sobą tą siekierkę. W końcu i tak płyniemy na wyspę. Ona się tam może nam jeszcze przydać, w razie czego tam może znajdziemy. Tam może znajdziemy kolejne surowce, które pozwolą nam na skraftowanie kolejnych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie w miarę okej. Jak ten ponton mi się tutaj zepsuje. Niestety nie mogę sprawdzić, w jakim on jest stanie. I na ile pozwala mi, żeby go używać. Pływać sobie w nieskończoność. Także troszeczkę słabo. Chyba że rekin wtedy mi zniszczył tratwę. Tak też mogło być. Niestety nie mam żadnych narzędzi do obrony przed nim. A powinienem sobie skraftować. Gdzie cholera tu pływasz?
Nic, płyniemy dalej, pomalutku. No i pięknie. Popływaliśmy. Mój ponton przepadł. Także troszeczkę słabo płyniemy sobie w takim wypadku kraulem. Znając życie i moje szczęście, ani tam nie dopłynę do tej wyspy, ani w jednym kawałku, ani pewnie sam. Zaraz mnie tu coś pewnie dorwie. Także póki co będziemy sobie nurkować, będziemy sobie płynąć. Także widać, że się jakoś przemieszczam. Aczkolwiek ta wyspa ani troszeczkę się do mnie nie zbliża, ani ja do tej wyspy się nie zbliżam. Oddalam się na szczęście do mojej. Może ona rzeczywiście jest tak cholernie daleko, że nie jestem w stanie do niej dopłynąć. Aczkolwiek, żeby nie przepłynąć na pontoniku od jednej wyspy do drugiej, która jest w zasięgu wzroku, jest troszeczkę, troszeczkę dziwne. Wyspa się zmieniła. Prawdopodobnie zbliżamy się do tego lądu. Także miejmy nadzieję, że żaden rekin, który znajduje się po lewej, nie będzie chciał do mnie podpłynąć. Nie będzie chciał mnie wpieprzyć na żywo, bo się chyba zdenerwuje. Niestety tratwy nie możemy zapakować sobie w plecak i nie możemy sobie z nią płynąć. Także troszeczkę słabo. Nie mam żadnego chyba uzbrojenia. Aczkolwiek mam nóż, także jest całkiem nieźle. Będziemy się nożem bronić. Dziabniemy go w nos, albo w ogon, albo w płetwę, w cokolwiek, żeby nas tylko cholera nie dopadła. Ale jak widzicie, wyspy zaczynają się generować coraz bliżej, chyba. Aczkolwiek ciężko stwierdzić, ponieważ ta gra... O Boże. Słyszę tę muzykę. Płyniemy. Nawet się nie oglądam. Oglądam się. Boże, on jest tuż za nami. Nie, nawet o tym nie myśl. Ja płynę dalej. Cholera jedna. No jeszcze kawałeczek, jeszcze troszkę. Udało się. Ha, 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 oszukałem cię, draniu. Ha, ha, ha. Przepłynąłem sobie. Szkoda, że tam zostało moje łóżko i tam dom mój został. <laughs> Nieciekawie, nieciekawie. Ale mamy patyki. Jest całkiem nieźle. Są patyki, możemy sobie skraftować od nowa rzeczy. Ech, także jest całkiem nieźle. I mamy dwa wraki. Jeden większy, drugi mniejszy. Czy tutaj będzie jakaś skrzynia? Nic nie będzie. Mamy kompas, jest całkiem nieźle. Nie wiem, w którym kierunku mam się udać. Tam jest północ, stamtąd przybyliśmy, czyli płyniemy na południe. Teraz pytanie, czy tu jest możliwe, żeby się gdziekolwiek gdzieś przedostać, albo w którym kierunku mamy się udać.
Przedłużmy to sobie. Tu nic nie można chyba zrobić. Sprawdźmy, czy może są tu jakieś skrzynie. Nic nie ma? Jakieś stare dzienniki albo pornosy. Także troszeczkę słabo. Ale nowe możliwości. Jakie te możliwości? Wraki mogą być gdzieś w pobliżu. A we wrakach ponoć są skarby. I jak widzieliśmy, już znaleźliśmy kompas. No nie za dużo na tej wyspie tu mamy. To mamy kolejną wyspę. To chyba znowu też jest najbliżej. Czyli prawdopodobnie będziemy musieli się przedzierać z wyspy na wyspę w poszukiwaniu przeróżnych rzeczy. Mam nadzieję, że się nam to uda. Że w miarę szybko to ogarniemy. Czy pytanie jest, są jakieś kamienie? Jest dobrze, możemy sobie skraftować. Możemy sobie chociaż skraftować jakąś podstawową siekierę, także nie jest tak tragicznie. A te cholery się tu czają, czają się w tych oceanach. To nic, ja sobie zacznę tutaj już pomału wycinać te wszystkie drzewa. Zacznę sobie zbierać surowce, ponieważ to wszystko mi się przyda. Zacznę sobie to może tutaj gdzieś zbierać. Także to sobie odłożymy wszystko. Dobrze, chociaż wiosło mi tutaj zostało. To jest duży plus. Jakbym zgubił wiosło, to mogłoby być ciężko. To nic. Przygotujemy sobie... No, już myślałem przez chwilę, że drzewo się nie będzie chciało ściąć. Przygotujemy sobie jakieś małe ognisko i spędzimy kolejną noc na nowej wyspie. Jak widzicie, żarcie spadło z drzewa, jest całkiem nieźle. Jeżeli nie zacznie padać, to będzie całkiem nieźle. Mam nadzieję, że nie ma tu żadnych dzikich chorób, na które mógłbym zachorować. I powinno być w miarę bezpiecznie. Także pyk, zbieramy sobie to wszystko. Wrzucamy sobie tutaj i kraftujemy sobie nasze pierwsze ognisko na nowym świecie. To sobie może odłożymy gdzieś dalej. Nie chciałbym, żeby się to przytopiło. W końcu jakiś plastik. Mam zapalniczkę przy sobie, także jest bardzo dobrze. Teraz trzeba tylko zapolować na jakiegoś kraba. Jest ok. Dobrze stoimy z czasem. Teraz tylko pytanie, czy takie szalone kraby będą chciały się pokazać nam na oczy. Kamienie, przydatna rzecz. Cześć krabik. Chodź tutaj, ja cię sobie wszamam dzisiaj na kolację. A trzy powinny wystarczyć w zupełności. To ja sobie jeszcze tu pozwiedzam przez chwilkę. A jak widzicie, nie mam cienia, jest tylko cień siekiery. Troszeczkę słabo. Czekamy, aż się gra rozwinie bardziej. Będzie na pewno przydatne. Ja sobie tego kraba usmażę.
I wybierzemy się znowu. Mogę się tak wrzucić? No, chciałbym. No, nie da się tak łatwo. Kolejny dzień, kolejna przygoda. I tak, największym wyzwaniem jest chyba smażenie tych krabów na tym fantastycznym ognisku. Jest dobrze, jeden się już trzyma. Także to sobie tu podkładamy. W razie czego będziemy mogli sobie craftować przeróżne rzeczy. Także noc zapada. A ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia wszystkim.